Jest taki czas, kiedy ludzie się cieszą. Jest, są święta. Zgadnijcie jakie. Ludzie dawają sobie prezenty. Nie, to nie Wielkanoc. To Boże Narodzenie. Cześć, z tej strony Madczok i witam was w kolejnym odcinku, świątecznym update'cie z Brawl Stars. Dobra, pokażę, co się zmieniło. Mm, mam nową postać, bla bla bla, bla bla, są nowe skiny. Chcę tak na szybko pokazać. Mm. Staliśmy codziennie po prezencie, jest nowa postać też taka. Yy, tutaj mamy jeszcze, dostaliśmy wczoraj Ricocheta. Ten skin, bardzo fajny. Sorry, że tak krótko to pokazuję. No tu się paski pozmieniały. Yy, tu się troszeczkę pozmieniało, bla bla bla. No, dobra, to tyle. Dobra, to tyle. Na razie do następnego odcinka, nie no, żartuję. Pięć łapek w górę, kolejny odcinek. Albo... Oj, sorry. Walł w mikrofon. Dobra. I albo... Albo po następnym odcinku, jak dobijecie siedem łapek w górę, nagram odcinek z chomikiem. Ale musicie dobić siedem łapek w górę. I na serio, ten skin jest bardzo fajny. Mi się, ja, mi się podoba. Jak ja nagrał Rico, to już tylko ten Ricochet. A jak ktoś nie miał Rico, to sobie mógł go za darmo dać. Znaczy nie dać, tylko zdobyć. O! Kurde, słabo. A w ogóle ta muzyka, co leciała na po... Ta muzyka... No nie, no przegraliśmy, co za gość. Ta muzyka, co leciała wtedy, to była pozytywka. Ja nie mogę za głośno, bo jako wiesz, jakie nuby będziemy. Nie. Ta Penny mi się podoba. Ten skinek. Oczywiście później nic w sklepie nie zmieniło. Ale te nowe postacie no, w kolejnym odcinku wam pokażę. W ogóle wczoraj było już święta. Dzisiaj se... Tak, albo dobra, co ja się będę ograniczać, pokażę wam. To jest Max. To jest Max. Ona... Ona jakby takimi... Nie, jakby taki karabinek miała w tym stroju, ale... A tak, a to, to ma taki, wiecie, taki, że może szybko uciec, jakby ktoś ją atakował. Fajnie to ma, bo to mocno atakuje. To nie atakuje, ale atakuje, wiecie co, ten, to atakuje fajnie mocno.
A kolejna postać to jest B. Bea się pisze. U nas klasa snajper. Tam to był wojownik. Też tak jak Piper, ona wali czym dalej, tym mocniej, patrzcie. To. Ej, co? Co się dzieje? Ja myślałem, że ona tak jak... Aha, ona tak, raz tak, raz tak. Aha, tu jest takie spowolnienie. O, patrzcie. Taki mocniejszy jakby, nie? I oddala się. No, ten jakby taki mocniejszy. No i oczywiście ten obrazeczek nam się zmienił tutaj. Jest nowy trybik, a zagramy sobie w niego, co ja się ograniczać. Czemu mówię cały czas, co ja się ograniczać, bo ja nie wiem. Sorry. Dobra. Lecimy. Czemu oni nie, nie grają? Dawaj, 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 dawaj. Dobra. A, ten El Primo nie pomógł w mojej drużynie. O ty. O ty bestio. Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Ten, co ten Barley w ogóle? Aha, dobra. To dawaj, dawaj. Ja nie mogę. Co tu się dzieje? Dawaj. Dobrze. Jeden, jeden. O, ja nie mogę. Serio, tak się tylko odbijało. Szybko, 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 szybko. Dawaj, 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 dawaj. Dawaj, no dawaj, zabij go. No, co on robi? Czemu on tego El Prima nie zabił? No dawaj. To już na ziemi te nasze prezenty. Chodzi, żeby ten prezent po prostu, wiecie, przetransportować tam, tam ich część. I tak jakby to jest takie podobne do tych, tych, znacie na pewno takie, jakbyście grali, nie wiem, w C S albo coś takiego. Tam chyba też były takie coś na flagę, że się biją flagę, albo nie wiem. Albo różne gry tak też miały. Siema. Dawać, bo ja nie chcę tu kurde dogrywki grać. O nie, tu był El Primo. No chodź tu, no ja. Będziecie pisać w komentarzach, że ja jestem jakiś słabek. No kurde. To muszę tą pozytywkę przenieść, bo mi się cały czas tu włącza.
Dawać, bo będzie dogrywka. Nie. Tylko sobie pucharki tracę. Już cztery już będę miał nie. Dobra. Już chcę M Z. A dobra. My inną postacią. A zagramy sobie Mortisintką. Bo co? Nie będziemy się ograniczać. O, i nie ma innego Mortisa. I co? I co? Aha. I aha, dobra. Nie. O nie. Bi jest fajna. Nie! Czemu on to wybił? Kurde. Czemu moje typy nie chcą ze mną współpracować? Dawaj, dawaj. No nie. No leć! No co ty robisz? Dobra. No czemu oni nie chcą ze mną współpracować? Czemu ja muszę mieć takich słabych typów? No i zostawili... Ja. Czemu ja muszę być tu, kurde, głową całej drużyny? No dawaj! Dobra, udało się. Dawaj, dawaj, dawaj! No dawać, bierzcie to! Ej, może coś jeszcze tu uramy. Jest, mamy to! Jest, no kurde! Musimy się tu uchronić jeszcze przez te trzydzieści sekund. Dobra, zmarnowała tego boosta. Tu ją ciepniemy. Dobra. Myślę, że się damy radę jeszcze tu uchronić. Zdanie to są dobre typy. O kurde! Dawaj, dawaj, dawaj! Jest!
Dawaj, dawaj. Chciała ten prezent jeszcze wziąć, ale i tak by tutaj nic nie dało. No i patrzcie, gwiazd gryja, nie? Dobra, otwieramy skrzynę. E, oczywiście, że nic fajnego. Tikety. No dobra, to myślę, że w tym odcinku takim świątecznym było to wszystko. Na tyle. Subskrybujcie, siedem łapek w górę, będzie odcinek z chomikiem. No, a my lecimy z outrem.